Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek, jeśli przegram, to będę miał karę, więc dajcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał odcinek. No dobra, właśnie przepraszam was, że nie było przez tydzień filmów, ale byłem na wakacjach i nie miałem jak nagrać. No właśnie przed chwilą, no kupiłem Mariposę Piper, właśnie nie przed chwilą, tylko wczoraj. No dobra, więc zaczynamy z odcinkiem. Mariposa Piper, no to jest bardzo ładny skin i się opłaca go kupić. No dobra. Sobie nim już grałem, ale mogę teraz zagrać. No i dobra, żebym w tym odcinku miał na jakiś plus. Dobra. I muszę tą Emz zabić. Dobra, zginęła. Sobie tu cuby wezmę, no już wziąłem. No i dobra, sobie jeszcze tu skrzynkę rozwalę. Dobra. Zdążyłem rozwalić, nikt mi tu nie przyszedł i nie zabrał. Dobra. Sobie tu popatrzę, czy ktoś jest w krzakach, nikogo nie ma. No i dobra. Na razie lagów nie mam, no to dobrze pójdzie. No i tak, dobra. No to sobie przekampię tu. Mogę kampić w tym odcinku, sobie na to pozwoliłem. No ale jak przegram, to będę miał karę. I żebym jej nie miał, no to sobie właśnie tu poczekam. No i dobra. Właśnie tutaj będę walczył z tą Piperką. Ma taki sam skin jak ja, no to ciekawie to pójdzie. Dobra. Ma dwa cuby więcej niż ja. Ona ma 5, a ja 3. No to nie sądzę, żebym ją zabił. No i ona mnie zabiła w tej chwili. Dobra. Sobie właśnie tutaj jeszcze misję zrobiłem, no i dobra. Żebym nie miał aż tak łatwo w tym odcinku, no to sobie dam postać na większych pucharkach. No dobra. W sumie sobie mogę dać Miko. No i dobra. Muszę właśnie to przekampić, bo Miko tu aż tak dużo osób nie gra. Zobaczę, czy jakiś jest Miko. Nie ma. Tylko ja jestem. No dobra. No to tutaj jest Lily. Żeby mnie ona nie zabiła, no to muszę szybko tą skrzynkę zebrać. Dobra. No i uciekam. No innego wyjścia nie mam. Dobra, muszę właśnie tu te skrzynki zostawić. Dobra. A w sumie dobra, na dół pójdę. Tu. Dobra.
Tu chyba nikogo nie ma. No i tutaj pobędę. Dobra, tu jest ta Bibi. Ona nie wie, że tu jestem i ten Frank też nie wie, że tu jestem. Dobra, no to sobie tutaj pójdę jeszcze na dół. No i dobra. Tutaj już w krzakach chyba nikogo nie ma, no raczej nie ma. Bo jest tylko nas 7 zadymiarzy na mapie. No to nie powinno być w aż tak dużych miejscach. Nie, że w krzakach znaczy się. Dobra, tu szedła ta Bibi. Na szczęście tu nie poszła, dobra. Sobie jeszcze teraz gadżet użyję. No i dobra. Muszę sobie właśnie tutaj teraz powiedzieć. I dobra. Muszę uciekać. Nie, nie, nie. Dobra, w tej chwili muszę wykonać karę, ale to nie jest jakaś, że muszę tracić pucharki, tylko po prostu, że będę no grał jakąś postacią, która nie jest na ten tryb. Dobra, sobie właśnie teraz wezmę jakąś postać. O, Gaza sobie wezmę i nim sobie zagram. No, ta postać tutaj nie jest dobra. No i taka będzie kara. Dobra. Sobie właśnie teraz zagram. No i dobra. No żebym miał bardziej na plus w tym odcinku niż na minus. Tu jest ten kit. Dobra, poszedł sobie, bo by na mnie skoczył jeszcze. Za chwilę poczekaj, by miał ulta i by na mnie skoczył. Dobra. Sobie tutaj pójdę. No na szczęście tu nikogo nie ma. No dobra. O. Pięciu zadymiarzy. Dobra. Już będę miał na plus w tym odcinku. Szybko się pewnie pozabijają. Dobra, tu jest ten dżin. Oby mnie teraz tu nie dobił. Bo będzie źle, dobra. 4 już zadymiarzy, dobra. Muszę właśnie z nim tak się pobić. Właśnie, no powalczyć, dobra. On wie, że tu jestem. Dobra, jeszcze tu jest ten Byron z ultem. To muszę uważać. No dobra. Zabijcie. Dobra, zabiłem go. I ten Surge mnie zabił, no i dobra. I właśnie teraz zmienię postać. Już tą karę wykonałem. No i dobra. Teraz sobie pogramy postacią, którą chcę. No i dobra. Teraz sobie na przykład wezmę kogo. To jest tu taki dobry, no. Dobra. Wezmę sobie Berego sobie wezmę. No tak. No Berry jest dobry. No to sobie właśnie go wezmę. No i dobra.
No. Nie dobra. Tu jest ten Grey. Żeby tego ulta nie zużył. Nie zużył, tylko nie użył. Ale chciałbym, żeby go zużył jak ma. No dobra. On tam właśnie jest, dobra, tu idzie. Nie, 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 dobra. Żebym prawie karę musiał wykonać. Dobra. Sobie właśnie teraz jeszcze tą skrzynkę rozwalę. Jeszcze tu podleczyłem się, no dobra. Nie, dobra. Nie, dobra. Znowu muszę karę wykonać. To teraz już będzie no taka gorsza kara, bo drugi raz przegrałem. No teraz będzie gorsze. No bo tak za każdym zabójstwem będzie gorsze. Dobra. A jeśli ktoś mnie zabije, to teraz sobie muszę Hanka wziąć. No, to nie jest dobra postać. Jak wychodziła, to była bardzo dobra postać, ale teraz to nie jest to bardzo dobra postać, tylko no słaba. Mało osób właśnie nią gra. No dobra. Muszę sobie właśnie teraz tu rozwalić. No i dobra. No, uderzyłem właśnie te skrzynki jeszcze tutaj. No i dobra. Rozwaliłem. No, muszę sobie tutaj pobyć. Tam jest ten Mortis. Dobra, nie. Dobra. Nie wiem, po co ja wychodziłem, ale dobra. Chyba chce się ze mną teamować, nie wiem. Dobra, na szczęście mnie nie zabił. Tam jest ten Colt. No dobra. Nie, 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 nie no. Teraz muszę kolejną karę wykonać i to jeszcze będzie gorsza kara. No więc widzicie. No na przykład teraz sobie wezmę postać, no która taka jest słaba. No właśnie tutaj straciłem jeszcze trochę pucharku. No ośmiobit i wezmę go właśnie na tą mapę. No on nie powinien sobie aż tu tak poradzić. No dobra. No i sobie właśnie teraz z nim zagram. Obym teraz to wygrał, bo nie chcę kolejnej kary. Dobra. No ten nie idzie, tylko El Primo. Muszę to wygrać, bo nie chcę kolejnej kary, ona będzie zła. Nie, no jeszcze lagi. Dobra. Dobra, nie no. Nie, dobra.
No nie, no tylko się nie laguje, no. I tak już mam karę, no to chcę ją dokończyć. Tylko nie chcę kolejnej kary, no i to. Dobra. Dobra. Nie no. Przegrałem. Nie no, proszę, żeby nie było następnej kary. Nie no, to już będzie przegrana pewnie. Dobra, ten Lu musi to zrobić. Dobra. Dobra, musimy iść. Nie no, to już będzie przegrana. I dobra. Nie no. Nie no, przegrana. Dobra, w sumie teraz sobie mogę zagrać znowu tym Hankiem, że już tak gorszych kar nie ma. No. Straciłem no dużo pucharków już i nie chcę więcej tracić. No dobra. No to sobie teraz pogram na solo. No dobra. Żebym teraz już to wygrał. Bo już tak nie chcę no tracić pucharku, no nie chcę. Dobra, sobie tutaj jeszcze przejdę. No i dobra. Sobie no muszę tutaj pobyć, bo inaczej nie mogę być na tej mapie. Dobra. Pierwsza osoba zginęła, Colt zabił tego Stu, no dobra. No i tak. Dobra. Muszę sobie jeszcze tutaj przejść. Bo tam już strefa dojeżdża. Nie no, jeszcze ten Max musi tutaj. Dobra. Stu go dobił, żeby się nie skapnął, że ja tu jestem, no to tutaj pójdę. Dobra, pewnie sobie tu skrzynkę rozwali.
Dobra, na razie tu nikogo nie ma. No bo żeby już to był koniec. No, będę miał teraz +1, ale chcę coś więcej, żeby było. No dobra. Sobie muszę teraz... Nie. Jeszcze ten Clancy. On gdzieś tak się nazywa, dobra. To jest ten nowy zadymiarz. No, można go kupić, ale on jeszcze nie jest tak dostępny, jeśli ktoś nie kupuje. Dobra. 4 jeszcze zadymiarzy zostało. Dobra, dobra. Dobra, trzeci tego Gina Stu zabił. No to w sumie dobra, mogę już kończyć ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie. No to siema.